No to jest dzisiaj dwunastego września dwa tysiące szesnastego roku. Startuję znów do Legionowa przy stanie licznika pięć tysięcy sto czternaście kilometrów, od tankowania sześćset siedem i osiem dziesiątych. A komputer pokładowy pokazuje od uruchomienia wiadomo zero, dwa kilometry na godzinę i tak dalej. Długookresowo tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, średnia pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, pięć i pół litra na sto, a od tankowania sześćset siedem kilometrów, czterdzieści osiem kilometrów na godzinę, średnia prędkość i zużycie pięć i dziewięć litra na sto kilometrów. No i to jesteśmy przygotowani. Startujemy. Teraz zjechałem z trasy już dwadzieścia kilometrów temu. Uruchomienie. No to dojechałem na miejsce. Przy stanie licznika pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć kilometrów, a od tankowania siedemset pięćdziesiąt i trzy dziesiąte. To znaczy jestem w Legionowie na miejscu, a co komputer? Od uruchomienia zrobiłem sto czterdzieści dwa kilometry, średnia osiemdziesiąt pięć kilometrów i średnie spalanie pięć i trzy. Długookresowo tysiąc dziewięćset jedenaście kilometrów, średnia prędkość pięćdziesiąt dwa, pięć i pół litra na sto. Od tankowania siedemset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa średnia, pięć i osiem. No i od uruchomienia to co już było.